Dlaczego średniowieczni rycerze bali się ślimaków? Brzmi absurdalnie, prawda? A jednak w średniowiecznych manuskryptach można znaleźć mnóstwo ilustracji przedstawiających rycerzy toczących walkę ze ślimakami. Skąd wziął się ten motyw? Już tłumaczę. Aby to zrozumieć, trzeba cofnąć się do czasów, gdy manuskrypty były tworzone ręcznie przez skrybów. Ich zadaniem było przepisywanie Biblii, modlitw i innych ważnych tekstów. Ale na marginesach, no mieli dużo swobody. Tak jak ty w zeszycie kolegi, kiedy on ma odpowiedź ustną, a ty przypływ kreatywności. Dopiero w dwudziestym wieku badacze zaczęli przyglądać się tym rysunkom bardziej uważnie. Lilian Randall, historyczka sztuki, napisała pracę na temat tych ilustracji. To właśnie ona odkryła, że w manuskryptach z lat tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt do tysiąc trzysta dziesięć można znaleźć rycerzy walczących ze ślimakami. Ale dlaczego akurat ślimaki? Jedna z teorii wiąże się z Lombardami, germańskim ludem, który w ósmym wieku najechał Italię, a później został pokonany przez Karola Wielkiego, ale nie wiadomo, czy ten Karol istniał, bo to hipoteza czasu fantomowego mówi, że było inaczej. Ale w trzynastym wieku potomkowie Lombardów byli znani jako bankierzy i pożyczkodawcy. I to tacy działający w całej Europie. Nie mogli niby nosić broni, ale mieli znaczący wpływ ekonomiczny, co budziło niechęć wielu ludzi. Ślimak noszący swój dom na plecach mógłby symbolizować lombardzkich kupców, podróżujących po całej Europie. Ich przeciwnicy uważali ich za oślizgłych i tchórzliwych. Dlatego porównanie do ślimaków stało się formą obrazy. Obrazy, którą znali wszyscy w całej Europie.